Cześć, witam Was w wakacyjnym odcinku Pop Czytelni. Dzisiaj ze mną jest Hatto z Stowarzyszenia Popart ze Szczecina i z klubu Manki Anime Isekai, Mario z komiksem Po łapach i z klubu Miłośników Fantastyki Sakita i Monika także z klubu Miłośników Fantastyki Sakita. Dzisiaj zapraszam Was na takie połączone, co czytaliśmy w maju i co czytaliśmy w czerwcu. Kto z Was chce zacząć?
Najciekawsze, które czytałem, to na przykład e, książka e, japońskiej autorki i dziennikarki Shiori Ito pod tytułem Czarna skrzynka. Sprawa, która stała się symbolem japońskiego ruchu MeToo. To jest prawdziwa historia pokazywania, że także w Japonii istnieje mobbing wobec pracowników oraz molestowanie seksualne, szczególnie skierowane wobec kobiet. Główna bohaterka, która przeżyła naprawdę takie, taką sytuację, została tak jakby podstępem zaciągnięta do hotelu przez znanego dziennikarza, który miał tam właśnie w Japonii taką renomę i swoją markę, swój prestiż, pod pozorem zdobycia pracy jako młodej, początkującej w zawodzie. Wykorzystał jej sytuację i wykorzystał ją seksualnie w hotelu. Po czym oczywiście nie chciał przyznać się do żadnej winy, zamiatał wszystko pod dywan i ona sama musiała walczyć z całą taką machiną, bo jak się okazuje, tak jak w innych krajach, tak jak zresztą ruch MeToo narodził się w Stanach Zjednoczonych, tak, jak, tak, tak i w Japonii to wszystko wygląda niestety, że ofiara molestowania czy gwałtu jest na bardzo straconej pozycji i zarówno policjanci, system sprawiedliwości, sądy, wszystko jest niestety nakierowane, żeby tą ofiarę po prostu uciszyć, żeby ona wycofała swoje zarzuty i nie przyznawała się do tego jako, jako zhańbiona. Shiori Ito jako autorka nie poddawała się, nie chciała właśnie zrezygnować z udowodnienia, że to jej oprawca jest, jest winien i próbowała to wszystko rozdmuchać, dlatego też zdecydowała się na wydanie książki, w której opisała wszystko, cały dokładnie ten proces, jak to, jak to dokładnie przebiegało. Więc myślę, że książka jest bardzo dobrym takim symbolem zmiany dla japońskiego społeczeństwa, które powinno się obudzić z tego takiego twardego, betonowego patriarchatu, no i wykorzystywania kobiet na różnych, na różnych polach, nie tylko, nie tylko w tej kwestii, która się tutaj pojawiła. Więc myślę, że każdy, kto się interesuje współczesnym japońskim społeczeństwem, powinien się po tę książkę sięgnąć. E, oczywiście także czytałem trochę mang e, tradycyjnie. I tutaj e, najpierw rozczarowanie, bo w końcu sięgnąłem po, w sumie można by rzec, legendarną, legendarny tytuł od kultowego ojca horroru mangowego, czyli Junji Ito, a mianowicie mam na myśli Tomie. Czytałem pierwszy tom, jak na razie z tych dwóch, które zostały w Polsce wydane, bo historia została podzielona na dwa tomy. I niestety czułem się trochę właśnie rozczarowany, bo zarówno historia sama była bardzo chaotyczna i tak dziwnie podana, a także i kreska, jako że to była bodajże pierwsza manga autora, widać, że ta kreska jest taka jeszcze na nie do końca profesjonalnym poziomie i nieraz wygląda to trochę jak takie szkice, coś takiego, takiego po prostu studenta rysunku, czy coś takiego. Więc no niestety, tak się zastanawiałem się, że ta Tomie to jest taki legendarny tytuł od Junjiego Ito, natomiast nie bardzo przypadł mi do gustu, no ale mam, mam to doświadczenie już za sobą i to oczywiście moje subiektywne zdanie na ten temat. Czytałem jeszcze mangę, nowość wydaną od wydawnictwa J G, Tańcząc w klatce. To historia w sumie post-apo, bo mamy taki świat po jakimś kataklizmie, bardzo klimatycznie także zmieniony, bo panuje ciągła zima, taka sroga zima. Mamy srogie więzienie, oddział zamknięty i w tym takim jakby mieście, więzieniu z jednej strony historia małej dziewczynki i jej brata, niemowlaka, którzy zostali zostawieni przez rodziców. Z drugiej strony historia kryminalistów, którzy także zostali tam zamknięci i zostali zmuszeni do e, jakby łatania dziur w wielkim murze, który nie pozwala uciekać z tego, z tego więzienia. No i oczywiście losy tych dwóch grup się łączą e, i potem mamy kolejne e, w cudzysłowie przygody tego, e, jak mogą koegzystować w takim zamkniętym świecie, gdzie nie wiadomo także, co jest po drugiej stronie tego muru. E, czytałem jeszcze taką książkę fantasy polskiej autorki Justyny Wydry pod tytułem Warkoczyk. E, Rzadko, przyznam, sięgam po fantasy autorów polskich, a tutaj książka wpadła mi w ręce z jakiegoś tam bookcrossingu czy taniej książki, więc po prostu leżała na półce i zdecydowałem się na jej przeczytanie. To opowieść o młodej dziewczynie, która mieszka w wiosce u podnóża gór. Wioska ta zajmuje się wypasaniem owiec. Ona ma niedługo wyjść za mąż, więc wszyscy w wiosce są przygotowania do jej zaślubin, ale nieoczekiwanie napadają na nią bandyci. Oczywiście wszystko zostaje zrujnowane, dziewczyna zostaje porwana i uprowadzona przez herszta bandytów i jego grupę do jego z kolei wsi, gdzie mieszkają przeważnie bandyci, złodzieje. No i jak ona się tam odnajdzie, czy w ogóle znajdzie swoje miejsce, czy dogada się ze swoim oprawcą. Mamy taki trochę założenia syndromu sztokholmskiego, że ofiara napaści po pewnym czasie zaczyna się przekonywać do oprawcy. No, książka, powiedzmy, taka na takim średnim poziomie. Mamy jakoś tak, tak dziwnie jest skonstruowana, bo jest bardzo dużo opisów przyrody czy w ogóle treści, a bardzo mało dialogów. I dlatego czyta się, czyta się tą powieść dłużej. Nie, nie, nie ma tam jakichś żadnych skoków fabularnych, czym by się można było zachwycić, więc akurat do poczytania myślę na raz. Mały spoiler, że na końcu tej części właśnie jest napisane, że ciąg dalszy nastąpi, ale ta książka została wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i przez trzy lata ta druga część nie powstała, więc myślę, że chyba nie, nic z tego nie będzie. No i jeszcze co czytam aktualnie, już kiedyś go tutaj mocno promowałem, zachwycałem się, słowacki autor horrorów Jozef Karika. Tym razem wziąłem do przeczytania jego powieść Wiatr. I tutaj z kolei zachwyt pełną gębą, jak, jak przy każdej powieści, jaką czytałem tego autora, mamy historię bohatera, który trafia nie tam, gdzie powinien, no i dosięga go jakaś klątwa związana z staruszką, czy też może legendą miejską o tej staruszce, która jakoś przyprawia ludzi o szybsze zgony. Jestem jeszcze w trakcie tej książki, ale już pierwsza połowa, pierwsze sto stron naprawdę mnie zachwyca, bo jest to, co, z czego właśnie Karikę e, polubiłem i naprawdę jest to taki świeży powiew na horror europejski i nie tylko. Myślę, że mógłby kandydować do jakiejś nagrody za powieść w gatunku grozy i stawać w szranki z innymi e, o wiele bardziej znanymi autorami. Tyle ode mnie na razie.
No to może teraz ja.
Zacznę od czegoś grubego, ale cienkiego, jeśli chodzi o zawartość. Zaklęcie Boga Pytona. To jest wydawnictwo Bazgrole, które jeśli znacie, że zrobił to Phil i ojciec Rene, no to już wiecie, że jest grubo. Jest to bardzo przeseksualizowane. Tutaj autorzy nie mają absolutnie żadnych hamulcy i po prostu jadą po bandzie bez przerwy. Rzecz bardzo specyficzna dla bardzo specyficznego odbiorcy. Zastanawiam się, jakby to w ogóle zrecenzować i tak szczerze mówiąc, to nie wiem. Sporo jest właśnie takich no, odwołań, powiedzmy, do <clears throat> przyrodzenia męskiego oczywiście, ale jak wspomniałem, tutaj oni się wcale nie szczypią. To jest historia, a nie, nie będę streszczał, bo chyba film by po czymś takim zleciał. Więc no tak czy inaczej, jeśli zobaczę Phila, to zamierzam iść po autograf. Jeśli chodzi o mangi, to yy, przeczytałem ostatnio jeszcze Green Blooda. No to jest taka seria, yy, on, całość się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Praktycznie połowa w Nowym Jorku, gdzie jest dwóch braci i jeden młodszy bardzo stara się zarabiać na życie i utrzymuje niejako też swojego starszego brata. Z tym, że ten starszy brat też zarabia na życie, tyle że ten młodszy o tym nie wie. Mianowicie jest płatnym zabójcą i to jeszcze dosyć znanym. Ogólnie ta pierwsza połowa bardzo przypomina gangi Nowego Jorku. Zresztą dzieje się w Nowym Jorku. Kolejno akcja przenosi się do Saint Louis, gdzie są te problemy, które faktycznie tam były, no, te majątki, które rosły, samowola urzędników, dalej też kontakty z Indianami i nie tylko. Ogólnie ten Dziki Zachód. Manga jest przecudnie narysowana i faktycznie ją polecam, ale to jest raczej dla takiego starszego czytelnika. No przynajmniej te szesnaście plus. Jeszcze jeśli chodzi o komiks, to oczywiście mam w przygotowaniu recenzję Y Ostatni z mężczyzn.
Z tym, że jakoś tak teraz, kiedyś to czytałem, ale obecnie ciężko mi przez to przebrnąć. Jestem dopiero na drugim tomie i y, kiedyś jakoś to lepiej odebrałem. Historia opowiada o tym, że właściwie nastąpiła apokalipsa. Wszyscy, wszystko, co jest męskie, wyginęło w pewnej konkretnej minucie na całym świecie. Zostaje się tylko jeden facet i jego małpa. I właśnie tutaj jest, to, jest ta historia, jak odnajdzie się facet w takim faktycznym środowisku. Czy to jest raj? No raczej nie. Tutaj odradza się pewien fanatyzm płci żeńskiej i tak naprawdę ten człowiek ma ciężko. Ma problemy z siostrą, która po prostu przestaje, oni przestają się ogarniać nawzajem. Może tak. Jeśli chodzi o mangi w dalszym ciągu, to przeczytałem do końca King of Thorns, czyli to jest ta manga, która nigdy nie została wydana w Polsce. Koniec tak naprawdę mnie rozczarował. Mogło być to dużo lepsze. A jeśli chodzi o tą koncepcję tych stworzeń, które tam powstały, które też były inteligentne, to mogło to być poprowadzone dużo lepiej. A ten główny złol, no to właściwie nie wiem, o co mu chodzi. Oczywiście czytam w dalszym ciągu Fairy Tail. Nie pamiętam obecnie, na którym jestem tomie. To jestem właśnie na tym, że gildia postanowiła się zemścić i wparować do siedziby innej gildii, tym, że nie najlepiej się to dla nich skończyło. Dowiadujemy się, kim jest Lucy, kim naprawdę jest i jak to będzie się podtoczyć dalej. No w sumie sam jestem ciekaw. Oczywiście, jeśli ktoś widział moje dwa filmy, to yy, przynajmniej przejrzałem dwa tomiszcza, czyli Abare i Hiroshimę. Polecam obie. A jeśli chodzi o książki, to e, przeczytałem e, dwa tomy Fundacji dalsze.
I tutaj też mamy to właśnie takie spojrzenie na to powstanie tych teorii naukowych, które kształtują świat, że one powstają w bólach, są tworzone przez lata i twórcy tych teorii napotkają bardzo dużo trudności, które jakoś tam trzeba przezwyciężyć, a nie zawsze to się udaje. Twórcy teorii odchodzą, po prostu umierają i też twórcy tych teorii mają problemy osobiste. Są też problemy ze współpracownikami, czyli to jest jak najbardziej realistyczne przedstawienie badań naukowych.
No to z mojej strony, jeżeli chodzi o książki, to ja przeczytałem Blade Runnera, czyli Androidy marzą o elektronicznych owcach. Mieliśmy ostatnio stację na ten temat.
Świetna książka.
Bardzo fajna książka.
Tak, świetna książka.
Tak. Bardzo fajna książka, różni się kompletnie, można powiedzieć, od filmu. Film jest praktycznie o czymś innym niż książka. <laughs> Ale bardzo dobra książka i zainteresowałem się innymi książkami Filipa Dicka teraz do przeczytania w wakacje. Z książek przeczytałem jeszcze taką ostatnią książkę, która też była na naszej stacji o, na temat e, post-apo jako średniowiecze. To Sławek tam wspominał o takiej książce Barbarica, tysiąc lat zapomnianej historii ziemi polskich. To w taki bardzo popkulturowy sposób, trzeba powiedzieć mocno popkulturowy, bo tam jest mocno nawiązań do komiksu, do filmu, do książek i to zazwyczaj tych popkulturowych, często fantastyczno-naukowych czy fantasy. To właśnie to jest właśnie książka Michała Morysa Twarowskiego i no i ona opisuje ten, kiedy, kiedy są pierwsze jakieś pisemne ślady istnienia jakichś grup, nie wiem, etnicznych, plemiennych na ziemiach polskich. No, ta historia zaczyna się około za czasów rzymskich, kiedy na tych ziemiach żyły różne, e, różne, e, różne kultury i tak od szesnastego czy od siedemnastego roku naszej ery e, opowiada aż do początków e, Mieszka Pierwszego. Tak? I tam też porusza właśnie kwestię Mieszka Pierwszego. Jeżeli ktoś chciałby sobie taką popkulturową historię Polski poczytać, to Barbarica, tysiąc lat zapomnianej historii ziemi polskich jest bardzo dobrą pozycją. Czyta się lekko, jest dużo bibliografii, nawiązań do książek historycznych, do kronik i bardzo fajnie jest przedstawiona tam ta historia, yy, która no, po, przedstawia to, fakty, Ile tych informacji o tym, co tu się działo jest. No i jeszcze czytałem, teraz są wakacje, taki sezon ogórkowy, to czytałem jeszcze Blask ukrytego złota, czyli dolnośląskie tajemnice wojenne z czasów drugiej wojny światowej. Tam Leszek Adamczewski zastanawia się nad, nie zastanawia się, przedstawia reportaże na temat e, różnych tak, tajemnic Dolnego Śląska, tak, a więc tam z ukrytych skarbów, tajnych fabryk, e, tajemnic, które są związane z Dolnym Śląskiem. Z komiksów Paweł polecił na pierwszej chyba pop czytelni taki komiks Alchenit, który po, po, nawiązuje trochę to e, między innymi, bo Paweł mówi, że jeszcze to innej książki, ale między innymi to e, Człowieka z Wysokiego Zamku Filipa Dicka. Tam w, te, w tej historii losy drugiej wojny światowej potoczyły się zgoła inaczej. Bardzo ciekawy komiks, bardzo ciekawa wizja. No, mocno fa- fanfikowa, bo mocno nawiązuje do różnych elementów popkultury. Czytałem najlepszy komiks ever. Jeżeli ktoś by miał mógł czy możliwość czytać, no to chyba moim osobistym zdaniem, ja nie jestem znawcą komiksów, jak na przykład ekipa ze Stowarzyszenia Popart czy Mario z komiksem po łapach albo Patre, ale jak dla mnie i na te komiksy, co znam, to najlepszym komiksem to są Strażnicy Alana Moore'a i powiem wam, że po prostu te, widziałem film, film widziałem z dwa albo trzy razy, a komiks po prostu no rozłoszył mnie, po prostu tak fajnie jest poprowadzony. I o, ten komiks jest z lat osiemdziesiątych. Ja czytałem w tym roku i w zeszłym inne komiksy Alana Moore'a. Szczerze powiedziawszy, jedne mi się podobały mniej, drugie bardziej, ale ten po prostu jest epicko przedstawiony. Jest fajnie podstawiona e, scenariusz, e, rysunek, jest bardzo fajnie przedstawiona, nie wiem jak to się w komiksie nazywa, że na przykład patrzymy na scenę, widzimy jakąś scenę, a z kilka, kilka tych, nie wiem jak to się nazywa, tych stron dalej, to mamy tą scenę widoczną z, z czyjejś innej perspektywy. No to jest tak super poprowadzone, takie szczegóły można tam znaleźć. Strażnicy Alana Moore'a to jest jeden z lepszych komiksów, jakie wyszedł. Paweł, jeżeli tutaj mówimy o takich komiksach mm, ze smaczkiem, <laughs> to Paweł polecił mi komiks Kroniki Barbarzyńców, e, francuski komiks Jeana Yvesa Mittona. To opowiada taką historię, e, w, e, historię tego zdobywcy, odkrywcy Ameryki, przedstawioną z dwóch różnych wersji. Ten komiks trzeba po prostu przeczytać. Jest to komiks dla dorosłych, bo jest dużo scen rozpieranych, ale fabuła, rysunek, humor jest tutaj na najwyższym poziomie i bardzo fajny komiks są te Kroniki Barbarzyńców.
Przeczytałem także inne książki, ale z tych dwóch miesięcy to chyba te, które najbardziej mi zapadły w pamięć. Jeszcze czytałem Conana i jeszcze czytałem Kane'a, ale o Conanie i o Kane'ie opowiadał na Pop Czytelni w kwietniu Patre. A czytać to ja sobie przez ostatnie dwa dni pożyczyłem czternaście książek z biblioteki, kryminały retro, w książki Filipa Dicka i jeszcze y, trzy książki tego Leszka Adamczewskiego dotyczące między innymi chyba Szczecina i y, podczas drugiej, po drugiej wojnie światowej i dalej skarbów na Dolnym Śląsku w tym sezonie ogórkowym. No to to by było na tyle z mojej strony. A